Zasypujecie nas zgłoszeniami swoich fur, więc lecimy tak naprawdę.
No, dosyć duży odbiór jest w sumie tych.
Fajnie, fajnie to widzieć i w tym odcinku na pewno zobaczymy kolejne nietypowe fury. Jest z nami Ciciuś, Krzysiu i Mariusz i ja, więc lecimy z kolejnym odcinkiem. Lecimy.
Tak jest.
Tak jest.
Na pierwszy ogień leci Skoda Superb
O proszę,
Prezydent!
Prezydent. Czyli to jest jakaś...
czyli bogaty Passat.
Myślałem, że serek.
Passat, no tak. A to pierwsza Superb, nie? To jest jedynka.
Mhm. Tak.
Uuu, lala, ale ten
Fajnie ona wygląda w ogóle, nie? Tak.
No.
kolor.
Ale powiem ci, to jest takie zacięcie.
Kiciuś, zostaw kamerę. Ej, psik, psik, kici, zostaw kamerę.
A tam będzie tak obraz.
No dobra, właśnie tak sobie pomyślałem o tym, nie? Chodź tu.
Jakby drgało, to wina kota.
Tak, idź tam, ten.
O, silny, silny jest.
Byk.
O.
Ale na tym zdjęciu kolor, ale na kolejnym zdjęciu to jest...
Ale... Nie, nie, fajnie, ale mi się podoba, to jest w ogóle mój styl taki, że takie auto teoretycznie limuzynowate, nazwijmy to,
Oh.
No.
takie dziadkowóz, robimy na taki delikatnie sportingowy styl
Tak.
Mhm.
i do mnie to bardzo, bardzo przemawia.
No, zarąbiście to wygląda. W ogóle kolor jest
Ale kolor oddaje fest.
Mhm.
przepetarda, chciałbym zaznaczyć. W ogóle chciałbym zaznaczyć, zobacz, patrz, patrz, patrz we wnękę koła.
Tak.
No.
Tarcza kotwiczna jest pomalowana w kolor zacisku. I patrz, jaki to fajny efekt daje w ogóle, nie?
Tak, mhm. Tak, taką głębię zdecydowanie.
Fajnie, no.
Tak mi się to rzuciło w oczy. Bardzo fajnie to wygląda w ogóle.
Ale to jest niestandardowo, jakby ty jak na to zwróciłeś uwagę.
Raczej tarczę kotwiczną się robi na czarno, nie?
Tak.
Żeby ona tam...
Żeby ich nie było widać wręcz, nie?
No, no, no. A tu fajnie. Też może dlatego, że jest dosyć mała tarcza, no nie? I ta tarcza kotwiczna jest troszkę większa od niej, żeby to tak optycznie gdzieś tam
Mhm. Od niej, no.
Powiększało.
powiększało, ale zarąbiście efekt fajny daje w ogóle.
Powiększyła, albo bardziej wypełniło.
Bardzo właśnie nietypowy samochód do rzeźbienia w nim, do rzeźbienia w nim.
Do tuningu. Czy to jest jakby tyle zdjęć? Czy tu nie będzie zdjęć ze środka?
Tylko tyle z nim. Nie mamy niestety. A
Co jest?
Szkoda,
szkoda.
Co mamy w opisie?
szkoda.
Zderzak przód od Octavii 3 RS Custom. Prawdopodobnie jedyny taki w Polsce.
Okej.
O!
Mhm.
Okej.
Bo właśnie ja tak by nie znam się na tym, ale się wypowiem.
<laughs> Czyli jak zwykle.
<laughs> Czyli jak zwykle, że te halogeny na dole mi nie pasowały w tym zderzaku.
What the fuck? Mhm.
No tak, zupełnie inaczej to
Wydaje mi się, że to
Tak,
wygląda.
mi zdradza, że to nie jest od tego jakby samochodu, jak mogę to
no.
Ale pasuje, fajnie to gra w
ująć. Pasuje.
No.
całości.
No i jak kolega twierdzi, że prawdopodobnie jedyny w Polsce, za to tym bardziej props.
Tak, no, to prawda. Zderzak tyłu z dokładką Audi A4 B7. Ale brakuje mi zdjęcia tyłu, żebyśmy to mogli sobie zobaczyć.
No, tak stricte na pupę.
Szkoda, szkoda.
Bo jakby bok, front samochodu ok, te felgi też pasują.
Mhm.
Nie, ale bardzo mi się podoba. Lubię taki styl właśnie.
Mhm, bardzo fajnie.
Autko po całościowym malowaniu.
Fajnie, fajnie, fajnie.
No.
Fajnie, że ktoś zadba o takie samochody, które tak naprawdę, nie wiem, ktoś by już gdzieś porzucił, w ogóle nie brał pod uwagę modyfikacji.
Hmm?
I to kolejny odcinek, który pokazuje, że bawicie się
To modyfikacja jest bardzo, znaczy motoryzacja jest bardzo różnorodna, tak?
tak.
Tak.
Gusta też są różne i to się
Tak.
I to jakby te auta trafiają w różne gusta, po prostu trafią swoich odbiorców.
właśnie w tym przejawia. Mhm.
Po
No nie wiem,
No tak.
prostu.
do mnie to trafia. No, znaczy ja osobiście nie kupiłem takiego auta, ale bardzo mi się podoba to, jak to wygląda tutaj.
No tak, ogólny zamysł bardzo fajny. Bardzo nietypowy przede wszystkim. Fajnie, lećmy dalej.
Oho.
Wracamy do <laughs> golfów.
Wracamy do golfów i witamy Pomorze, czyli Maciej z Pomorza.
No ale to jest R32, no to umówmy się.
Ale chłopaki, R30...
Nawet ja tutaj muszę okazać szacunek.
Krzysiu R32 i kompresor.
No.
Maćka ostro powaliło. <laughs> Ale ogólnie tak, jakby chłopaki też nie wiedzą, my z Maćkiem gdzieś tam jakiś kontakt trzymamy i jak to golfiarze, no wiadomo. Tak. To jego tata jest mega bzikiem na punkcie motoryzacji i jakbyśmy wpadli do Maćka na garaż albo wybierzemy się na drugi koniec Polski i on ogólnie był kiedyś
Okej.
No popatrz.
czarny, to tam naprawdę będzie o czym pogadać i Pomorze wie, jak to robić ogólnie. Tak mogę to ująć.
Wyglądał tak.
To taki bandyta, nie?
To jest cały czas to samo auto.
Tak.
To jest cały czas to samo auto.
Tak.
Okej, to mamy cały jakby etap.
Później mamy
Tak.
Oś czasu wręcz.
Tak.
kolejny etap i teraz jest finalny ten etap, no nie?
Mi się bardzo podobały te felgi, swoją drogą.
Uuu.
No ale R32.
Bardzo fajne. No i zobacz, jak to wygląda właśnie jeszcze z tym kompres.
Powiem wam, to dobrze chodzi. Komora silnika, można jeść.
No.
Maciek prowadzi studio detailingowe, więc to jest i bzikiem na punkcie jakby czystości autka i
Fajnie, bardzo fajnie.
No, wiesz.
jednak też modyfikacji.
No na pewno zmiana koloru na plus przede wszystkim, nie?
Tak, ożywiła bardzo tutaj.
No.
Tak, no bo czarny jednak już
Ale inaczej też nie być takim, że wiesz, tylko plus kolorem, bo w tej pierwszej odsłonie
była dobra odsłona.
Tak, no.
zarąbiście też wyglądał. No nie, więc
Jest czarny, jest spójny, nie krzyczy taki, że no taki groźny.
tak. Ten złoty, ze złotym troszeczkę nie przemawia do mnie.
Znaczy mi tu felgi nie siedzą w tam. Znaczy to gusta guściki to po prostu, nie?
Nie no, mi na przykład siedzi, bo to jest taki tuning tych lat właśnie, jak to auto wychodziło, nie? Jak
No.
Mhm.
było jeszcze świeże, to tak wyglądał tuning wtedy i do mnie też to trafia, jest jak najbardziej w
No smaczek jest R32, dajemy znać.
Tak.
porządku, nie? Ale no zdecydowanie ta odsłona tutaj to jest, tak, to jest,
Oj, przepraszam. Najnowsza, nie?
Niebieski daje robotę.
Tak, tak, tak.
zdecydowanie. O, klasy szerota, fajnie.
Mamy zdjęcie ze środka. No i fajny, no mamy też pół, tak.
Fotele kubełkowe. Nie no, to pełne kubełki, nawet już nie mają regulacji, zobacz.
Sportowo.
Sportowo, roll bar.
Tak.
To się świeci ogólnie, z tego co pamiętam.
Okej.
Okej.
Spoko, to też nie jest powiedzmy naciućkane w tym środku, że nie będzie dyskoteka, że tak powiem, nie?
Mhm.
Nie no, jest tak bezkompromisowo.
O, i to co było też w polówce wtedy, to tu lampy, one są Hella, jakby te niebieskie wersje i też pasują pod to.
Magic Color, coś takiego?
Okej.
No, dokładnie, no, tylko że
Okej.
O, zobacz jak się zna.
no,
A.
Zobaczymy opis.
siedzi już tyle z nami na kanale przy bagu.
<laughs> Tyle golfów się
Montuję te odcinki jednak,
Tak.
nauczyłem, nie?
no.
<laughs>
No co, mamy tak.
Rok produkcji 2003, no i jakby to od, ten zmiana koloru i tak dalej odmówiła ten samochód, tak.
Odświeża, zdecydowanie, tak.
Brakuje mi wykresu, kurczę, bo chciałbym zobaczyć, jaki to tam...
A drugi mail, gdzie tam jest dorzucony jeszcze zdjęcia i filmik.
A, może, poczekaj. Nie, tu są tylko zdjęcia i filmik jeszcze dodatkowe. Ale zdjęcia sobie też odpalimy, jak zionie ogniem.
O, zionie ogniem. To na żywo oddaję i filmik, który pewnie też wrzucimy w materiał.
Fajnie, fajnie siedzi, można wiele, wiele gadać, brakuje mi tylko właśnie takiego wykresu, czy chociaż informacji, ile ma koni po modyfikacji właśnie z tym
Mega, mega.
Kompresorem.
kompresorem.
Uznałbym, że to jest już totalnie kompletne auto i ono przechodzi kolejną przemianę i
Tak.
Tak, no.
jakby tak, da się to
Że jakby da się bardziej.
No.
rozwinąć jeszcze, więc jakby mega fajnie, że próbujesz cały czas to rozwijać, nie?
Da się zrobić jakby lepiej nawet, no nie?
Tak.
No i perełka.
Czekamy na kolejne odsłony w takim razie.
Tak jest.
Albo pojedziemy i nagramy.
No, jak nas
<laughs>
Ja bym się wybrał nad morze, chętnie.
zaprosi?
No, albo pojedziemy do...
Ale jak nas zaprosi?
Chociaż dostałem już info, że tam jest co nagrywać, tylko my musimy się...
O, jak chcecie odcinek z nadpolskiego morza, to piszcie.
Jak chcecie odcinek z samymi golfami, to piszcie.
<laughs> To jedziemy do Pomorza. Ale Maciek pozdrawiam jak najbardziej i propsy.
Tak jest.
Tak jest.
Patrzcie, jakie takie zdjęcia takie, że nie do końca wiemy, co to jeszcze jest.
No
Tak,
Tak
ale fotografa
enigmatyczne.
mamy się domyślić.
widać. <laughs> Fotografa widać na zdjęciu.
Enigmatyczne. Lećmy dalej, lećmy dalej. Co tutaj? No, klióweczka.
A, Martini.
Piłeczka.
Ale przyjemnie to wygląda. Okleina dużo tutaj zmienia.
To prawda. Tylko zwróć uwagę, że do tego luku brakuje takich przynajmniej pół kubełków takich, wiesz.
Tak, we wnętrzu.
Takich konkretnych półkubełków, no.
Że tu mamy takie, a, zwykła pierdziawa fotel.
No. Tu tego brakuje.
No nie wiem, czy to jest taka zwykła. To jest ta taka, wiesz,
Znaczy obstawiam, że pewnie nie.
No zaraz zobaczymy.
to jest ta z Clio Sporta, nie? Więc...
Ale mówię, brakuje takiego właśnie smaczka we wnętrzu, żeby gdzieś to tam podkreślić, że to jest ten rajdowy styl.
No mi się to bardzo kojarzy z takim rajdowym, wiesz, jedzie se dwóch, drugiemu gada na fotelu i właśnie takimi śmigają, nie?
Mhm. <laughs> Tak, no. Fajnie, fajnie wyglądające właśnie auto, nie?
Nie no, auto takie... Tak, taki clean, fajne koło, spójne ze
No.
Tak.
sobą. No kleina bardzo dużo tutaj robi, te światła przede wszystkim też
No
Ale też racingowe,
racingowe.
tak, racingowe, no.
no. Możemy tak zapytać tak w pierwszym odcinku, co ile dni myjesz furę bez biała.
<laughs> Było w komentarzu.
<laughs> A tam już w komentarzu ktoś nam odpowiadał, że jest czysta, bo stoi w garażu.
Tak, więc to jest, wiesz, to jest IQ 200, nie?
Ale
Też wychodzę z tego założenia, żadne moje auto nie jeździ.
<laughs> I dlatego są czyste.
No.
A teraz popatrzcie na to. Mieliśmy kilka fotek, niepozorny mały samochód, a ile rzeczy jest w opisie. W sensie znów zmienionych, których tak naprawdę nie powiedziałbyś.
No nie powiedziałbyś. Okej. No co, no fajny wózek, no klasyczny, fajny.
Short shifter skrzyni. Ciekawy samochód. I to jest kolejny, który jest dość nietypowy.
No taki fajny mały hot hatchik sobie pośmiga.
No, bo tego znowu nie ma. Mhm.
Lećmy dalej.
Co jest tu następnego od pana
Znowu Superb.
Tak, tylko tym razem
Wow.
Rafał?
dwójeczka.
Co nam, Rafale, podesłałeś?
Okej, czyli następna gena.
Mhm. Okej. I właśnie miałem
W miarę klasycznie.
Ej, jakbyśmy teraz od razu wzięli zdjęcie tej Skody, to zauważyliście podobieństwo, że tak by też podobne koło, prawie kolor i
to powiedzieć.
Ej, jest coś w tym, jest
Nie?
No, kolor jest bardzo
Nie?
coś w tym, tak.
podobny, no rzeczywiście.
Tak. Zobaczmy, czy tu dalej coś się dzieje.
O, i to masz, popatrz, to co ostatnio mówiłeś w poprzednim odcinku właśnie o tej desce.
Tak, czy były takie wersje?
Pamiętasz?
Tak.
No. I zobacz.
Tylko, wiesz, tutaj to jest Superb, nie? To jest najwyższa półka.
Mhm.
Więc tutaj to może...
Okej, tak. Tak.
A w Fabii jedynce w ogóle nie kojarzę czegoś takiego.
Może tam też była jakaś...
Jak nie wiecie, o czym mówię, to tutaj jest odcinek.
Tak, to była może Fabia Premium.
O, No klasyczny Superbik.
Ale mamy coś obniżone chyba, tak patrząc na to koło.
Wydaje mi się, że tak.
Lekki negatyw.
Prawdopodobnie tak.
Czysto pod maską, schludnie.
Mm.
No i dobry piec. No i
No tak.
O.
zacisk również dobry.
Ej, dobra, tak na początku miałem powiedzieć, że to auto jest takie bardzo seryjne, a tu mamy lekkiego slipera.
No.
No.
Bo sądząc po hamulcach,
Proszę.
I to się ledwo mieści.
to jest naprawdę konkret.
Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że poprzedni Superb, który był w odcinku teraz, przez to, że była jedynka, no nie?
Mhm.
No.
To on był taki mniej dziadkowy niż ten. Nie wiem, czy macie też takie wrażenie?
Ale on też był bardziej, wiesz, porobiony tak wizualnie, nie?
Okej, ale nie wiem, jakoś mi się tak te nowsze bardziej kojarzą właśnie z taką, wiesz, już rodzinką, już wiesz,
Tak, bo...
Tak.
ten...
No tak, coś w tym jest.
Wiesz, o co chodzi, nie? Że ten starszy gdzieś tam bardziej tak, no nie wiem, ten, że właśnie bardziej w tuning idzie, nie? I tak dalej.
Tak.
No stał się bardziej dostępny też, umówmy się, nie?
A to jest taki...
Ceny i tak dalej, tego wszystkiego też robią robotę.
No na pewno, nie?
Tak, zobaczmy opis, co my tu
Mimo wszystko, nie?
Tak
No
mamy.
i...
3.6 VR6, no to wiecie.
No.
To na światłach na pewno nie jednego zdziwiło. Na bank.
Tak, no myślę, że sam bym się zdziwił, jakbym... Znaczy ja po hamulcach już bym się zdziwił, nie?
No.
Bo to...
Ktoś, kto kuma, to no zwróci. No właśnie to jest taki detal. Nic więcej nie zdradza, powiedzmy, no bo na drodze nie wiadomo co pod maską.
No tak.
Jak usunięte to są znaczki z tyłu, czy nie? Czy coś jest?
Nie, wszystko jest normalnie, mówię. Zobaczyłem to zdjęcie i myślę tak, okej, spójnie, tak normalnie, zwyczajnie,
I taki
Mhm.
ale im dalej w las, tym więcej rzeczy odkrywamy, nie? I to jest super w takich sliperach właśnie, że
smaczki.
No.
z pozoru zwyczajne auto, a możesz się naprawdę pozytywnie zaskoczyć.
Tak, tak, to prawda. No i tak jak wspominaliśmy, mamy właśnie na gwincie samochód, właśnie zaciski z Porsche Cayenne, wydech RM Motors, Car Audio, filtr HNA.
Czyli sympatyczny samochód.
Dla mnie super, dla mnie super.
Sleeper. Można tak powiedzieć? Chyba
Zdecydowanie tak.
No najbardziej, najbardziej.
zdecydowanie tak. Pozdrawiamy Rafała, a my bierzemy się za kolejną furę. Ale ładnie skonstruowany opis.
Tak jest, zobaczmy. Wow.
Tak, opis bardzo obszerny, bardzo ładnie,
Czytelny przede wszystkim.
Oj.
dokładnie, można łatwo znaleźć, ale co bym chciał zaznaczyć, to jest wysłane zgłoszenie w imieniu wstydliwego kolegi.
Mhm. Aha, okej. Znowu Pomorze atakuje.
Czyli pomorskie. Czyli mamy teraz kontratak do Maćka.
Okej. Nie no, my chyba musimy się wybrać na to Pomorze.
Chyba tak. To jest też ty i kolega, którego masz się nie martwić.
Tak.
<laughs>
Bez kitu, nie?
Dokładnie.
Coś w tym jest. Jestem ciekaw, ile to trwało wszystko.
I na bank, na...
W sumie sam sobie odpowiem.
Old school.
Dużo lat minęło, patrzcie na jakość zdjęcia na górze, jakość zdjęcia na dole.
<laughs> Tak, to prawda, no.
<laughs> To jest cały w ogóle jakiś pakiet. Nie wiem, czy to nie jest... Dobra, teraz może się zbłaźnię, ale wygląda trochę jak Kamej bodajże. Aczkolwiek to jest taki bardzo charakterystyczny moim zdaniem temat.
Ale bardzo ładny. Bardzo ładnie.
No, super wygląda.
Tak.
Mamy takiego właśnie...
Utrzymane w tych latach, że tak powiem, ale z tym takim sznytem, że już mamy
Tak.
No i tutaj nie przesadzisz jakby też z wielkością felg, no bo
ranty.
No tu nie ma co pchać, wiesz, to wygląda jakby na
to będzie przerost. No,
Tak.
szczudłach stał, nie?
dokładnie.
No tu musi być balans w tym wszystkim, nie?
I mamy znowu R32.
No to pytanie, czego kolega się wstydzi?
O proszę.
No właśnie.
Moim zdaniem nie ma się naprawdę czego wstydzić z taką maszyną, nie?
Kolega się nie ma naprawdę czego wstydzić.
Pod maską.
I
Nie, no nie wiem, ja mogę tak patrzeć i naprawdę mi się to auto podoba.
Co cieszy oko, nie?
no, fajnie wygląda.
I nie mam czego się doszukiwać w nim. No jest naprawdę w pełni kompletny.
No szukasz czegoś, czego ci nie pasuje, ale tak.
W pełni kompletny samochód.
No, to prawda.
Nie ma czegoś, co tu nie pasuje, kurde.
Nie no, jest bajka, jest bajka, naprawdę.
Bardzo dziękujemy przede wszystkim za miłe słowa odnośnie kanału. Także bardzo Cię pozdrawiamy.
Tak jest.
Ciebie i właściciela przede wszystkim. Wiesz.
O, i proszę, jak ładnie ujęte. Jest zrobione zgodnie ze sztuką, a nie na sztukę.
O, piękne słowa.
O.
Pięknie.
Bardzo fajny golfik.
Nie no, pięknie, cały pakiet Kamei, wszystkie smaczki takie,
No.
W limitowanej wersji.
jak chociażby gałka zmiany biegów, no naprawdę fajne.
Mhm. Dużo, dużo się dzieje, naprawdę się dużo dzieje.
Tak, tak, tak.
I to jest w takim fajnym stylu.
Tak, no moim zdaniem bardzo nietuzinkowy projekt, mimo że bardzo popularna buda swego czasu, jaką jest Golf 2.
Pomoże elegancko.
No, pomoże oddaję.
Trzyma formę.
Oddaję, jeżeli chodzi o te golfy, no.
Zdecydowanie poziom. Dzisiejszy odcinek naprawdę na wysokim poziomie.
Na wysokim poziomie.
Mimo że to golfy, to trzeba przyznać.
<laughs> Dobra, lećmy dalej.
<laughs>
Lecimy dalej.
Dobra, co to jest? Oktawia chyba. Tak, Oktawię mamy na progu nawet.
Aha, ty.
Okej.
No,
Ale wiecie, co wam powiem? Jak jestem na etapie robienia prawa jazdy na C, to tak wygląda drożek w
<laughs> no w
Tak, jest coś w
ciężarówkach, nie?
sumie tak.
tym, jest coś w tym.
No patrz, chłopie może ciągnąć przyczepkę, no nie ma żartów, no nie ma żartów już
Chłopie!
Mamy dość zwyczajną Skodę,
teraz.
Mi się wydaje, że tachograf też tam już jest.
rzekłbym. Chyba że znowu się zaskoczę jak Superbem, także ja już nie oceniam po okładce, broń Boże.
<laughs> Woda się leje.
Rozlewaj wody!
Woda się leje.
Nie rozlewaj.
Przepraszam, to z emocji.
Wiadomo,
Halogeny świecą.
Mamy jakiś filmik?
możemy się...
Co to jest?
Aż się boję, czy tam nie wiesz, jakieś Fire 6, coś tego?
Dawaj, dawaj. Dawaj, zobaczmy. A mamy taki po prostu, okej.
Ale słyszycie?
Bociany wracają.
O, 1.9, 1.9.
Niby, nie, ale... No i co w opisie?
Co mamy w opisie?
2002 rok, legendarny 1.9, 110 koni, seria niedobane.
A.
I tak ma zostać.
Okej. No czyli zadbana seria.
Słuchajcie, samochód, samochód, motoryzacja, motoryzacja.
Oscylujemy. Zwyczajny, zadbany.
Zajebiste płytki i...
Tak. Czyli jednak normalni ludzie, wiecie, normalni, nie? Ludzie też nas oglądają, nie?
Tak, tak, też, tak.
Także...
I chwała wam za to. <laughs>
<laughs> Za to.
<laughs>
<laughs> Dobra, tym miłym akcentem kończymy ten odcinek.
A to już wszystko? Wszystko.
Tak.
Wszystko.
Okej.
Więc co?
Także wysyłajcie kolejne zgłoszenia, żebyśmy mieli o czym
Tak, wysyłajcie zgłoszenia.
I no, jak ktoś też się wstydzi, to podsyłajcie jego fury, to my to bardziej
Tak jest.
Tak.
podciągniemy. Zostawcie suba, zostawcie lajka. A my spadamy.
Wpadajcie na sociale.
Tak, gdzieś tu nad głowami. Tak.
Do zobaczenia.
Strzała.
Trzymajcie się.